Dotarłem dzisiaj do Candovanu. Candovan to irańska Kapadocja. Co prawda do Kapadocji troszkę brakuje. Nie ma takiej bazy turystycznej. Wysokość około trzy i pół tysiąca metrów. Zima do północno-zachodniego Iranu już przyszła. Jest naprawdę chłodno. Zresztą zobaczcie sami. Śnieg. Dojechałem tu taksówką z miejscowości Izdu. dwadzieścia kilometrów za cztery złote. No ale nie ma się co dziwić, przy tych cenach benzyny tak jest. Podróż moją zaczynałem w taksówce e, na przednim siedzeniu, ale raczej można powiedzieć na skrzyni biegów, bo obok mnie siedział kolejny pasażer. Jechaliśmy w sześć osób, tak zwaną e, wspólną taksówką, dzieloną, żeby było taniej. A później sam już za dwa, za cztery złote dojechałem tutaj. Za półtorej godziny wrócę autobusem, a wy zobaczcie na te formacje skalne, w których mieszkają ludzie. Pewnie wkrótce, za parę lat będzie to naprawdę super turystyczne miejsce.